Niby jakiś jeden jest. Tylko pytanie, czy tu się skusi rekin na to. No. Prędzej dorsz. <laughs> No nie wiem, tutaj nie wiem, to ciężka rozkmina na co ten polarny tutaj. Mamy i filety, mamy i żywce, ale kurczę nie chce, nie? A, tu ci chodzi, no właśnie. Tu właśnie chodzi. No, skorupiaki, padlina, ten zooplankton, rozgwiazdy i tak dalej, przecież tu tego nie ma, nie? Jest bardzo ubogo. Do tego pełno bugów na tej zatoce Pinas było, że masakra. Dzisiaj przecież. Znaczy już wczoraj, przepraszam, wczoraj.
Co tu innego możemy? Haczyk i przynęta. Nic więcej tutaj nie zdziałamy na tego rekina polarnego. Po prostu nie chcę. Nie chcę brać. O, nie wiem, czy przypadkiem streama nie wywali. Jak wywali, to sorry. Bo widzę, że czat się zawiesił na telefonie. No, jednak teraz już jest ok. Co będzie rekord? Czy nie? Koniecznie. <laughs> 45 kilo. Witam Cię, Jasiu. Pięknie. 1,73 m. Nowy rekord osobisty. Jak mieliśmy wcześniej niecałe 19 kilo, potem był 35 chyba. Teraz piękny dorsz atlantycki, 1,73 m, 45 kilo i 3 gramy, a on dorasta do 53. Także piękny dorsz atlantycki, nowy rekord 45 kilo.